Patrzcie, chyba trafiliśmy. Trafiliśmy kradziony samochód w lesie. Taka droga w lesie, daleko jesteśmy od domów. Zobaczcie, samochód leży. Chyba ktoś go ukradł. Cześć nasi widzowie. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. I kopiemy dzisiaj w lesie, na militarnych naszych terenach. Dlaczego tutaj? Dlaczego tutaj się spotykamy? Dlatego, że tutaj były działania wojenne. Tu była cała kontrofensywa niemiecka, czyli słynna bitwa o Lubań, właściwie bitwa na polach Lubania, okolicznych tutaj polach, lasach, wzgórzach. Dokładnie to wyglądało tak. Tak jak tutaj widzicie, niebieska linia to była tutaj część tutaj właśnie po prawej stronie byli Ruscy, po lewej właśnie byli Niemcy, stacjonowali właśnie tutaj na tych wzgórzach. A my się znajdujemy dokładnie gdzieś tu w tym miejscu. O, jak ta strzałka jest właśnie gdzieś w tym miejscu. O, no i sobie poszukamy trochę pamiątek po bitwie lubańskiej w okolicznych tutaj lasach, okopach. No okopy na skrajach lasach są przyczepane, no to wiadomo, o tej porze to przeszukane są fest, ale mnie by interesowały trochę zaplecza tego właśnie frontu tutaj, tych pozycji niemieckich, bo właśnie chciałbym coś takiego znaleźć, kurde, żeby to było jakieś może, nie wiem, jakiś lazaret albo coś takiego, albo jakieś stanowisko dowodzenia, albo jakaś kuchnia polowa tutaj, no przecież musieli jeść. Z tyłu jakieś zaplecza powinny być. To by mnie bardziej interesowało. No, grupa fajna, duża, także może coś się uda znaleźć. Lecimy w las. I pierwsze sygnały. Mamy łódeczkę. Taką sobie. I lecimy dalej. Teraz takie duże kółko wyskoczyło mi tutaj. O, zobaczcie. Co to będzie? Co to będzie? To będzie coś, jakaś konina, czy co to? Na pewno to jest kolor. Spróbujemy sobie troszeczkę przyczyścić to. Ta szczotka moja. Jakieś fajne kółeczka są, jak tarcza.
I nic poza tym. Widzicie takie kółeczka? No ale kawa mosiądzu. Bierzemy. No i sygnał jak dzwon w drodze. Co masz? Pokaż. O. 58 rok. No, kiedyś to będą fajne zabytki dla tych poszukiwaczy młodych takich, co dopiero rosną. No, będą się dziwili, co to za w ogóle orzeł. Co to za rocznik jakiś archaiczny. <laughs> No tak jest. Pokaż. PRL przechodzi powoli do lamusa. Tutaj też w drodze wyszedł? O.
No.
No i kluczyk mamy.
18, chyba 19.
O. Po jakichś maszynach leśnych chyba, nie? Dobra, przebijamy się zaraz tam w stronę tych okopów. Trafiliśmy chyba naszego. Ale masz szczękę. Pięknie. Panie, wszystkie zdrowe ząbki. Widzę, że tutaj batoników nie było jedzone. <laughs> Elegancko. No, pięknie się utrzymał. Tylko niestety miał pecha. Tak, Kazik, ty zawsze trupy znajduje. <laughs> Zwłoki, trupy to Kazika specjalność. <laughs> Co ty gadasz tam? Że orzełek tutaj wyszedł, to jest niemożliwe. Niemożliwe, żeby tu był PRL w tym lesie.
To nie jest PRL.
Nie mów, że to jest wrześniowy, chłopie.
To nie jest PRL. Ta pelta nie jest PRL-owska.
Ja pierdzielę, Tomek, szukaj kurde dalej. No chłopie, jesteśmy na takim wzgórzu. Ja. Ale jakbyś strzelił z koroną orzełka, to klękajcie narody. No ale musi być tutaj, jeżeli jest oderwany kawałek, to musi być ta część. Ty, ale jaja. Z głową? <laughs> Tomek, musisz dobrze przeczepać. My tu poczekamy, trochę przerwę sobie zrobimy. Pomożemy ci zaraz i musimy znaleźć tą górę od tego. Ale to by był kurde strzał, jak to by był z orzełkiem, co? Ale to nie jest PRL chyba. Pokaż. Chociaż. No podobny jest kurde do PRL-a, nie?
No.
Całkiem. No i co by tu PRL robił?
PRL. No wiesz. PRL, no.
No, jedyna opcja to jest taka, że może jakiś grzybiarz miał na bluzie moro, wiesz, albo z czapki i mógł to zgubić.
Czapki albo na bluzie.
Nie, tu wrzesień, skąd wrzesień? To nie te tereny.
Nie, no nie, no ale tak się wydawał, taki cieniutki, taki brudny to.
No tak, tak, tak. A z wyobraźnia już chodzi, nie?
A jak?
<laughs> <laughs> Ty już myślałeś, że nieśmiertelnik. No ale dobra.
Ale wiesz.
PRL będzie, nie?
Czekaj chwilę.
Czy nie?
PRL, ale może być wojsk lotniczych. Kiedyś miałem
Nie.
Jakich?
lotniczy, lotnictwo. Taki był duży i miał takie te, jak husarskie.
Mówisz? Tak?
Tak?
Po tych.
Co?
Po pazurach, nie? Zobacz. 19, a ten. Po nogach.
No, no.
Zobacz, jak tam są te.
Pazurki.
No.
Teraz taki mały stawiczek mamy na naszej zgodzie. Nie wiem, skąd on się tu wziął. Nie widać na mapie w ogóle tego stawu, ale widać, że taki stareńki. Jeszcze teraz wodą naszedł. Pokręcimy się też koło tego stawu. Co to, Kazimierzu, masz?
Monety, ale może to być, może 3 grosze będzie.
Moneta koło stawu. A daj myjku.
Może 3 grosze, coś takiego prędzej. Takie zielonawe, ładne. Myjku uciekło.
Przeczyścimy.
Może to 3 grosze, co?
Będziemy wiedzieć, już się fajnie myje.
Albo guzik.
Albo guzik z tego. To jest taki O Jezu.
Zobacz, z drugą stronę może będzie coś widać.
Matko i córko.
Wycieruch totalny. Coś kiedyś było.
Tak. Chociażby kawałek tego.
No, rancik na monetę takie ma.
O. Nie no, moneta jest, ale czas zrobił swoje.
No ale na te 3 grosze stał.
No i wreszcie chyba jakiś mamy punkt zaczepienia, bo coś tu wychodzi, jakieś kolory są, jakieś sygnały. Ten stawik cały czas jest taki ciekawy tutaj, to bajoro. Ja dopiero zaczynam go obchodzić. Tu jest grobla, a tu moneta. Gdzieś tu była moneta. O, jest monetka. I nawet jak to będą feningi, to już jest ciekawe miejsce. Kurczę, co to będzie za moneta? Idziemy sobie gdzieś do światła. Idziemy do światła. O, mamy wodę pod nosem. I patrzymy. I patrzymy. Co to będzie? Kurde, tutaj ten las to nie oszczędza strasznie tych monet. Zgnite liście. I tak dalej. Wiecie co to będzie PRL? Bo tu jest orzeł nasz. PRL-ek będzie. No powiem wam, lasek fajny, militarny. Bo jest tu trochę tych ziemianek, transzei, wszystko kurde, rowy, transzeje. No jest fajny teren, ale myślę, że tak z 20 lat do tyłu, jakbyśmy tą sekcję założyli, to moglibyśmy się czymś pochwalić. A w tym latach to tak naprawdę tutaj ciężko, żeby jakieś tam odznaczenie trafić, to bardzo by było ciężko. Ale nic, nie poddajemy się. Łuseczki wychodzą.
Jakieś tam kolorki jeszcze pozostawiane. No i kopiemy duże sygnały. Wszystko co żelastwo. Duże, chciałoby się duże. To co gdzieś tam jeszcze nie zostało wykopane. <laughs> Zobaczcie, co to jest. Kurde. Nie była podkowa? Co to w ogóle jest? Do czego to kurde służyło? Ktoś sobie coś takiego przyspawał. Może to są dziury kurde od tego. Podkowę co się przybija, nie? Tak mi się wydaje. Co to, do czego to mogło służyć? Takie coś. Kurde, cały mokry jestem. Pokażę wam, po jakichś górkach się wspinamy. Jak kozice górskie. No, także jak ktoś chce z nami pokopać w lesie, to <laughs> proponowałbym już trenować, nie? O, het na dole. Stamtąd właśnie przyszedłem. Nasze dziki tu się powoli skrobią do góry. A ja tu jestem na samym szczycie. Idziemy na jakieś miejsce. No, kolega właśnie znalazł, jak szedł do nas. Nasz. I ten, jakiś tam bunkier betonowy jest coś takiego. Fajną łuskę znalazł, taką dużą. Pokażę wam później, nie? Dobra, mnie już wołają. A w końcu się zaczął jakiś przyjemny las do chodzenia. Mogliśmy od razu tu przyjść, a nie po chaszczach się męczyć. Co to jakieś kurde wyszło teraz mi? Co to jakieś kółko pasowe? Czego to? To wyszło. Teraz jakiś pas jest przy tym. Kurde, jakiś złom leśny. Ej. Patrzcie, chyba trafiliśmy. Trafiliśmy kradziony samochód w lesie. Taka droga w lesie. Daleko jesteśmy od domów. Zobaczcie, samochód leży. Chyba ktoś go ukradł. Idziemy sobie zobaczyć, co to jest za auto. A ostatnio znalazłem też tutaj dwie tablice rejestracyjne na krakowskich numerach. O kurde. Ale bonanza. Passat? Proszę bardzo. Faktura jakaś. Passat. Lampy LED. No i mamy właściciela z Gozdnicy. No nie będę wam tu pokazywał jego. Przesyłka kurierska. No to sobie zadzwonimy do gościa. Patrz, znajdziemy gościa.
No.
Tego auta. Był sobie Passerati.
Ale ktoś tu kipisz zrobił. Niemiłosierny. Jeszcze weź go tak przewróć na tą stronę. Znajdziemy gościa, mamy fakturę. <laughs> Tak jak pieski znajdujemy. O, jeszcze kawałek tablicy rejestracyjnej, zobacz.
Pocięto.
Ale skarby. Ktoś potrzebuje coś, kopaka? Podsufitka, lampy.
No jestem.
No, kawałek tablicy rejestracyjnej.
Byłeś gdzieś koło tego bunkra betonowego?
Mamy właściciela, bo jest faktura.
No my tu jesteśmy przy aucie.
Z Gozdnicy gościu.
Znaczy przy tym leśnym aucie.
Silniczek wyjechał.
Co znalazłeś, mówisz?
Fakturę. Lampy LEDowe jakieś kupował do tego samochodu. Co? Co?
Dziura zaszpachlowana była.
Czym?
<laughs>
Taką ręcznikiem? <laughs> O kurde, kilo szpachli. <laughs> Panie Janusze tutaj były. <laughs>
No, rejestrację pojechali.
No.
Co to w ogóle za auto?
A właśnie, czemu tak pocięte jest? Żeby nikt nie tego. A tam też kawałek tablicy rejestracyjnej jest. O, moment,
Tak do Passata nikt nie potrzebuje?
Jakaś amatorka w ogóle. O, 69. 69. <laughs>
O, gdzieś tu te bunkry widzę. Minęliśmy. Tutaj są? Tutaj?
No to idziemy zaraz do tych bunkrów.
Kurwa dresie.
No takie coś. Chyba sobie porozmawiamy z gościem. Żeśmy znaleźli jego auto, niech zabiera sobie na złom, nie?
A co, masz na jego namiary?
No fakturę znalazłem w bagażniku.
To i numer telefonu pewnie.
Nie, chyba nie, ale jest adres jego z Gozdnicy.
Górnicy?
No. A właśnie, przecież to twoje rejony. Już ci zaraz powiem. Może to twój sąsiad zgubił, ty. Ukradli mu. Co?
Sam tu wyrzucił. Nie przyznam.
Nie wyrzucałby.
Ale wszyscy, że to długo nie leży.
Nie leży dużo, to jest świeżynka, no.
A do Passata nie pochodzę?
No takie znalezisko, widzowie, widzicie? Chodzisz wykrywaczem, no sygnał jak dzwon. <laughs> Nie trzeba kopać nawet.
Na kolor biło.
<laughs> Tak, biło na kolor, o hak, jak ktoś chce.
Niebieski. To kieliszki
Odkręcasz i bierzesz.
Chyba jechał tankować.
Dobra, co mówisz, ten bunkier to gdzieś tutaj z boku, tak?
Tu mam na górce, tu mówię.
Waldek, tak?
Tu po prawo.
Dobra, idziemy na ten bunkier. Dobra, bo już Waldek się tu widzę rozsierdził.
A miałeś nazwisko powiedzieć.
<laughs> Bo to chyba z jego znajomych ten samochód jest kradziony. Także zaraz coś więcej będziemy wiedzieć na ten temat.
Waldek, nie byłeś tu z kumplem ostatnio?
Ja muszę fakturę pokazać. <laughs> Waldek, to może ty byłeś tutaj.
Na Popijawie tu nie byłeś?
Moim kolegom aut nie kradną.
Aha. Dobra.
No, mała aktualizacja tematu. Właśnie dzisiaj zgłosiliśmy sprawę na policji tego samochodu, co żeśmy znaleźli. A to dlatego, że właściciel nie zjawił się na miejscu, <clears throat> mimo że ustaliliśmy jego dane. No nie wiemy, z jakiego powodu tak się stało. W każdym bądź razie <clears throat> dzisiaj na miejscu była policja lubańska, zgorzelecka, <laughs> także szumu narobiliśmy co niemiara. No tutaj akurat teren jest granicą, można powiedzieć, powiatów, nasz teren zgód naszych. No także tutaj musieli sobie policjanci nasi ustalić, czy to jest teren. No sprawa została przekazana właściwemu organowi, czyli teren Zgorzelca. Dostali dokładnie namiary, gdzie to auto jest. Będą sobie teraz sprawdzać, szukać właściciela, nie wiem, prowadzić śledztwo. Co ustalą, to zobaczymy. No w każdym razie tak to się zakończyło właśnie sprawa z tym samochodem.
Stary.
No i co? Jak myślicie, co to w ogóle było tutaj w tym miejscu?
Stary typ słoika.
Nivea, krem.
Wilenka.
Tu jakiś śmietniczek był z boku jeszcze przy tym.
Prawdopodobnie. Wilenka.
No ale coś tu było. Coś tu było na pewno. Skąd w lesie takie fundamenty?
Betonowy fundament.
Betonowe fundamenty. Zarys jakiegoś budynku. Co to mogło być tutaj? I to na mapie tego nie ma, nie? Co? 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 Siekierka? Już idę. Widzę, że tu jest właśnie tu jakaś łopata leży oparta, tu teraz jakaś siekierka. O, konkretna. Konkretna siekiera. O, nic starego. Nic, pokręcimy się tu, zobaczymy. Ciężko tu się macha, bo tych kurde jagodziny są cholerne. Aj. Jeszcze trochę za wcześnie, jeszcze trochę musi to opaść. Pierwszy przymrozek musi być.
Pełno blaszek tylko.
Blaszek i śmieci, nie? No.
Tak jakby była rynna albo coś, wiesz?
Tutaj. Idziemy teraz do Wieśka. Co? Idziemy do Wieśka, bo właśnie wrócił z jakiegoś śmietniczka. Porył troszeczkę w śmietniczku.
Apteczna to. Pudełeczko takie.
Aha, ładna jest.
To śmietnik niemiecki może. O.
Apteczna butelka.
Togal.
A ma jakieś tutaj napisy. Nie będę tutaj łamał niemczyzny. Apteczna buteleczka.
Togal.
Co? To też było w tym śmietniczku?
Togal napisane. No,
Tak, tak, też.
To było tam się przyniosło.
Fogal czy pogal?
Togal napisane.
To pierwsza buteleczka właśnie mi sygnał dała.
Jakieś perfumy były, co? No, aluminiowa zatyczka.
Pokaż, pokaż, pokaż.
Masz jeszcze butelki jakieś?
Co? Nie no, jeszcze ten klucz takiego znalazłem.
Klucz do skarbca.
Pudełeczko. Pudełeczko takie.
A Kazik od razu na kondony. <laughs> Weź, będziesz miał.
Na prochy.
No, nie?
Będziesz miał na kondony. <laughs>
No.
No i taki statyw ci się udało wyrwać tam, co?
Kurwa, no, ale mówię ci, to może być współczesny, tylko że
Ale pokaż, pokaż go, ja nie popatrzę na niego. Współczesny, ale jaki masywny, co nie?
no masywny i do tego patrz, jak fajnie wyciągane te.
Nie dawaj Sławkowi, on ci zaraz na ryby zabierze.
O kurde. A na ryby po co mi?
Zaraz dokręcimy tutaj i będziesz miał na ten.
Jakie ryb nie łapie? Co ja będę zdjęcia robił, jakie ryb nie łapie?
No.
<laughs>
Ale będzie
Fajne
No,
stojak na wędki.
końcówki ma.
fajne jest. I to trzy sztuki tak się wysuwa?
Fajne ma końcówki, no. Wszystkie trzy.
No.
Na stojak na wędki, wiesz? Podpórka.
Nie no, stary, jakby był stary, to na pewno już było zgnite i nie wiem, czy dałoby rady tego rozsunąć,
Mam podporki.
Nie, stary to nie jest, ale...
nie? No.
Ale mocny materiał, dobry materiał, bo się jeszcze trzyma kupy, nie?
No. No, ładne końcówki, nie?
Mhm. No to co, pójdziemy tam jeszcze pogrzebiemy troszeczkę w drodze powrotnej do domu.
Idziemy tak, jak śmietniczek to można iść.
No idziemy, ja tam nieraz już nie miałem mocy tam grzebać, ale mówię, jakby
Tak.
A jeszcze jest co grzebać, tak?
ktoś był. No jest, jeszcze tam
A, no to
O, to jeszcze pogrzebiemy tam, bo tych jagodzin to ja już mam dosyć.
konserwy są, kurwa, jest coś. Powiem ci, że jestem zadowolony,
Kurde, cewka cały czas wysoko, bo to nie idzie sięgnąć do ziemi. No kończymy, widzowie nasi, ten odcinek. Nasze przygody leśne
sprężyną jest dopiero skąd
z detektorem metali. Proszę bardzo. Walduś już tam się dopytuje, kto to może być właśnie tym właścicielem tego skradzionego samochodu. Może coś będziemy wiedzieć.
A, tam jest sprężynka pod tym.
To ja nie widziałem całej, zawsze te rozwalone widziałem.
No, pustą widziałeś, tak?
No, te.
Archeolodzy już tutaj się w kupie zebrali, identyfikują.
No, a to jest blaszka.
No i co?
Na razie wiemy, że...
Co? Nie, to był Passat.
Passat. A może Golf kombi?
To jest napisane.
To już ci mówię.
No ma iść z fakturą do niego tam, niech ci pokaże dokładnie.
Nie, to był Passat.
No.
Zidentyfikowaliśmy to, 2 złote, <laughs> to.
O.
Te 2 złote też, o, masz 2 złote.
No, to też.
Pięknie. To kurde jesteśmy pewni, co to jest, nie?
I to jeszcze to. No, resztę zgaduj.
Czekaj, bo ja też mam jeszcze jeden klucz do lasu.
O, masz
Super.
To do tego zamku.
drugi.
Dobra.
Tu masz szklankę.
Dobra, może jak po kolei. Co z tej wojenki tutaj wyszło?
I co to było?
Co tu po Niemcach jeszcze zostało? Łódeczki od łusek. Łódeczki od łusek. Nie będę już brał tego w rękę, tylko tak wam przejadę, pokażę. Proszę bardzo. Łusek mamy cały stosik. Tu jakieś pudełeczko jest, nie otwieramy jeszcze tego. Puste, co? No, jakieś takie znajdowałem. Tutaj co mamy? Osełki, jakieś nowołuski, klucze z tego śmietniczka, nie? No tu mamy dwa orzełki, znaczy doły od orzełek. Od orzełka. Weź to przecież to radio.
To do Passata?
I też nie wiemy, co to są za doły. Dolne części od orzełków. Jak wiecie coś na ten temat, to piszcie w komentarzach. Chętnie się dowiemy. Czy mamy słuszne sugestie, czy nie. Czy się mylimy, nie?
Fiolka.
I tu mamy fioleczkę jakąś ciekawą.
Z płynem.
Z płynem, tak?
Mhm.
O, widać ten płyn.
No to mi się woda dostała do tego dołu.
Lepiej tego nie ruszać, nie? Nie otwierać, nie ruszać. Tak mi się wydaje.
Co mamy tutaj z większych fantów? Buteleczki ze śmietniczka wyszły fajne.
Nie, mi się wydaje, że to golf kombi. Bo oni mówią, że golf kombi w pociągu, nie?
Ta koninka chyba, jakaś podobno piątka jest, ale tego tutaj nie widać dokładnie.
Że tak, wiesz,
Są jakieś kółeczka i tak dalej.
szczerze powiedziawszy, Godnica to co tam kurwa, 4000 ludzi, wszyscy się znają, nie?
Kuleczka. Piękna łuseczka wyszła tutaj.
A jeszcze do takiego zadzwoniłem, to wszystkich zna, nie?
Średnica? Jaka to może być średnica? Jest 50 parę? To mi się wydaje.
Kościelnego.
Nie więcej?
No. Więcej?
Bo to miało 7?
70? Nie.
Nie, więcej nie.
Ile?
Ile?
50 parę?
40 albo 50.
Nie, 40, 45.
To będzie?
O, zobaczcie tam jeszcze
Zaraz mierzymy.
część po tego. W środku w łusce takie coś jest. No, ciekawa łuseczka. No, konkretna jest. Takie jeszcze nie mieliśmy. Ta na pewno trafi do naszego schronu. I co, fakturkę mamy? <laughs> Musimy znaleźć właściciela.
Mówi, że znalazł już.
Tak?
No.
Chodź, Walduś, podziel się tutaj wiadomością, czyj to jest samochód.
Pomiarkę poszedł.
Po miarkę poszedł? No to jego łuseczka. Kto mi to wkładać do tych łódek?
Nie wiem, bo to jest ze sprężyn...
One są ten.
zatygowane. One pełne są, wiem, tam sprężynki są.
Pełne ziemi są w środku.
Aha, trzeba było najpierw wyczyścić, nie?
Tak, bo w środku taka blaszka jest taka wygięta.
No a ta jest na przykład rozwalona, nie? Mhm.
I pod naciskiem.
Tam jest takie, to piękne.
Groszki. Tu jakiś też żołnierz zgubił, albo od bluzy moro grzybiarskiej. Ktoś na grzybach był i zgubił.
Nie wiem, trzeba było gdzieś do wody wsadzić, żeby ta ziemia stamtąd wyszła.
Rano przejść nawet nie...
No i co, Waldek, zmierzyłeś tą?
5.
5.
Co?
5 centów.
5 centów. No to dobrze mówiłem. 50. I co, udało ci się ustalić tego gościa? Z tego?
Tak, to wiem, zgodniejszy.
Tak? I co mówiłeś? Może to jest jego auto?
Nie no, dzwonią, oni chcą przyjechać.
Chcą przyjechać do tego auta?
No.
Kurde, ale jaja.
To bo powiedzieć, że trzeba go wypchać.
No nie wiem czy...
I
Krzakach stoi.
Nie.
lawetą przyjadą jeszcze.
I dwa flaki ma.
Tak? I chcą zabrać to? No to ty policję powinni wezwać.
Nie wiem, no. No to pierw chyba ten.
Tam widziałeś tam tablica rejestracyjnie pocięta.
Pocięta jest. No ale faktura była. Jak chcesz, to fakturę mogę... Nie wiem, chcesz tą fakturę wziąć do niego? Nie chcesz. No dobra. No to właściciel się znalazł. <laughs>
To Golf jest, to nie jest Passat.
To jest golf?
Mhm. Kombi.
Wiesz, przewrócony do góry nogami, to my też ciężko się dowiedzieć, co to za auto. No ale dobra, widzicie, tak sytuacja się rozwinęła z tym wszystkim. Skradzionym autem, właściciel się znalazł akurat. <laughs> I będzie zabierał swoje zwłoki z lasu. Dobra, póki co my kończymy ten odcinek.
Szkło było od zegarka, co nie?
Następnym razem chyba się na polach spotkamy, pogrzebiemy sobie, poszukamy monetek.
Bo to może być
I co? Do następnego. Pozdrawiamy Was serdecznie. Cześć, hej.